Hej, hej, dzień dobry. Wzmocnimy sobie dzisiaj troszkę plecy, jak nam tutaj kolega na to pozwoli. Stajemy sobie na początku maty, ściągamy łopatki, bierzemy głęboki wdech i długi, swobodny wydech. Uginamy lekko kolana, ramiona do góry, wdech, ciągniemy do sufitu i wydech okrężnym ruchem łączymy nasze dłonie za plecami w koszyczek i odciągamy koszyczek od pleców. Jak najwyżej, jak najdalej od pupy. Pobujajmy się z prawej na lewą. Poginajmy raz prawe kolano, raz lewe. I uginamy kolana i schylamy się do przodu, przerzucamy nasze ramiona za głową. Głowa luźno i tu tak samo. Uginamy raz prawe kolano, raz lewe. Bujamy się z prawej na lewą, dodajmy delikatne skręty w jedną stronę, drugą. Oddychamy. Uwalniamy dłonie z koszyczka. Prawa dłoń przed prawą stopą, uginamy prawe kolano, lewe ramię idzie do sufitu. Albo możemy zapleść za plecami i poszukać lewą dłonią prawego uda. Oddychamy. Co jest? I zamieniamy strony. Lewa dłoń wędruje przed lewą stopę, uginamy lewe kolano, prawe proste, prawe ramię do góry. Ciągnie do sufitu albo zaplatamy je za plecami i prawą dłonią szukamy lewego uda. Oddychamy. Jeszcze jeden oddech. I dłonie wędrują na matę obie. Prawa noga do tyłu, lewa noga do tyłu. Uginamy kolana i przechodzimy do klęku podpartego. I w klęku podpartym wygięcie raz w prawo, raz w lewo tułowia. Naciągamy jeden bok, naciągamy drugi bok. Możemy sobie przechodzić z tej jednej strony na drugą bardziej dynamicznie albo zostawać dłużej w jakimś wygięciu, jak czujecie. Przepraszam, jeśli słyszycie te hałasy, bo Cezar odkrył jakąś nową piłkę i jest ekscytacja. I pępek do maty, wygięcie pleców, krowa, wdech i wydech, kot. Krowa, wdech I wydech, kot. Krowa wdech. I wydech, kot. I wracamy kręgosłupem do pozycji neutralnej. Zahaczamy palce stóp o matę, podnosimy kolana i przechodzimy do psa z głową w dół. I w psie uginamy raz prawe kolano, raz lewe. Przerzucamy miednicę z jednej strony na drugą. Patrzymy pod prawym ramieniem na ścianę, pod lewym. Porozluźniajmy tutaj te plecy w tej pozycji. I wszystko inne przy okazji. I uspokajamy ruch. I przechodzimy taką falą, przechodząc na palce naszych stóp. Wyginamy plecy i przechodzimy do psa z głową w górę. Tu mocno ściągamy łopatki. Odpychamy się dłońmi od maty i patrzymy przez lewe ramię na nasze stopy, przez prawe ramię na nasze stopy. Jeszcze raz przez lewe i jeszcze raz przez prawe. I znowu chowamy głowę, broda do mostka i taką samą falą zginamy plecy i wracamy do psa z głową w, w dół. I tu przechodzimy maksymalnie na palce stóp, wdech i wydech, opadamy na pięty. Palce wdech i wydech na pięty. Jeszcze raz palce wdech i wydech na pięty. I znowu taką falą przechodzimy na palce naszych stóp, zginamy plecy i przechodzimy do deseczki. Jesteśmy w deseczce i zostajemy tu chwilkę. Możemy się pobujać z prawej na lewą, do przodu, do tyłu. Mocne plecy, mocny brzuch przy okazji. I prawa dłoń na środek maty. Przechodzimy na zewnętrzną krawędź naszej prawej stopy i kładziemy albo stopy jedna na drugiej, albo jedna przed drugą, a wersja light zginamy prawą nogę w kolanie i kładziemy goleń na macie. Deseczka boczna, lewe ramię ciągnie do sufitu i zostajemy tu chwilkę. Możemy zgiąć lewą nogę w kolanie, przyciągnąć do brzucha. Możemy ją wyprostować, złapać za paluch, albo po prostu zostać w deseczce. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Przekładamy lewą stopę za plecy. Wypychamy miednicę, wypychamy mostek, lewe ramię zupełnie luźno. I otwieramy cudownie klatkę. I zostańmy chwilkę w tej pozycji. Poszukajmy w niej dobrego układu, który będzie dla Was jak najbardziej komfortowy.
I wracamy dłońmi na matę, drugą stopą. Czaturanga w dół, pies głową w górę i pies głową w dół. W psie dwa, trzy spokojne oddechy. Zobaczmy teraz, jak się czujemy w tym psie, troszkę inaczej na pewno niż przed chwilą. Pouginajmy raz prawe kolano, raz lewe. Pobujajmy się z prawej na lewą. I przechodzimy na palce stóp i taką falą przechodzimy do deseczki. I w deseczce podnosimy raz lewą nogę tuż nad ziemią, raz prawą. Opuszczamy. Lewa dłoń na środek maty i do deseczki bocznej na drugą stronę, czyli jesteśmy na krawędzi naszej lewej stopy. Stopy przed siebie, jedna na drugiej, albo na lewym goleniu, lewa noga ugięta w kolanie. I ustawiamy się w tej deseczce, tak żeby było dobrze, wygodnie. Prawe ramię do sufitu. Możemy zgiąć prawą nogę w kolanie, przyciągnąć do brzucha, złapać stopę za paluch, wyciągnąć do góry, albo po prostu zostać w deseczce. Oddychamy. I przerzucamy prawą stopę za plecy i wypychamy miednicę, mostek do góry. Prawe ramię luźno. Długie, spokojne oddechy. Pobujajmy się tutaj, zobaczmy, co tu się dzieje, jak tu się fajnie wszystko otwiera. I wracamy dłonią na matę. Jesteśmy w deseczce. Uginamy kolana i przechodzimy pupą na nasze pięty. Dłonie ciągną jak najdalej przed siebie, wyciągamy boki i głowa luźno opada pomiędzy ramionami. Tu dwa, trzy spokojne oddechy. Jeszcze jeden oddech. Prostujemy się. Osadzamy się na naszych goleniach. Zahaczamy palce stóp o matę i okrężnym, szerokim łukiem lewe ramię wędruje do tyłu. Lewa dłoń szuka naszej lewej pięty. I to samo prawe ramię do tyłu. Prawa dłoń szuka prawej pięty. I jesteśmy w wielbłądzie. Wypychamy mocno biodra. Ściągamy łopatki. Jeśli ktoś chce bardziej intensywnie, kładziemy całe wierzchy stóp na macie i opieramy nasze dłonie o spody stóp. I oddychamy. Długie, spokojny oddech.
Jeszcze jeden oddech. I odbijamy się do góry. Zostawiamy uda jak najbardziej prostopadle do maty. I opadamy naszym całym ciałem, górną jego częścią do maty. Głowa luźno pomiędzy ramionami. I odpoczywamy chwilkę w szczeniaku. A przy okazji cudownie nam się wyginają plecy. Długie, spokojny oddech. Jeżeli macie ochotę, to tutaj sobie zostańcie. A jeśli ktoś chce, możemy przełożyć prawe ramię pod lewym i położyć się na prawym ramieniu prawej skroni. Tu pobyć chwilkę. Jeszcze jeden oddech. I zamieniamy ramiona. Lewe ramię wędruje pod prawym. Kładziemy się na lewym ramieniu i lewej skroni. I tak samo kilka spokojnych oddechów. Długie, spokojny oddech. Zwłaszcza jeśli oddech troszkę przyspieszył. Po deseczkach. U mnie troszkę przyspieszył, więc jeśli u Was też, to dajmy sobie chwilę relaksu. I wracamy dłoni przed siebie. Jeszcze raz mocne wygięcie. Odciągamy dłonie jak najdalej. I wyciągamy się brzuchem na macie. Dłonie w koszyczek za plecami i odciągamy jak najdalej od siebie. Koszyczek jak najwyżej od pupy. Jak najbardziej wyciągamy górną część tułowia. Ściągamy łopatki. Pobujajmy się z prawej na lewą. Można nawet się przerzucić zupełnie na prawy bok. Odciągnąć jeszcze dalej ramiona od ciała. Na lewy. I jeżeli się w to bawiliście, to wracamy na brzuch. Jeszcze raz mocno odciągamy koszyczek od pupy. I opuszczamy dłonie na podłogę przed siebie, wyciągamy ramiona. I opuszczamy głowę na jeden oddech na matę. Długi, głęboki. I teraz podnosimy proste nogi do góry, ramiona do góry. Trzy, dwa, jeden i opuszczamy. Jeden oddech. I znowu do góry ramiona, do góry nogi. Trzy, dwa, jeden i opuszczamy.
I ostatni raz do góry. Trzy, dwa, jeden i opuszczamy. Tu jeden oddech. I przechodzimy do sfinksa, czyli jesteśmy na przedramionach. Ściągamy maksymalnie łopatki, wypychamy mostek, odpychamy się od tych przedramion jak najbardziej nasze ciało. I oddychamy. Długie, spokojny oddech. Cezar aktywny, jak zawsze. Długie, spokojny oddech. Jeszcze jeden oddech. I opuszczamy brzuch i klatkę na matę. Ramiona wzdłuż ciała, dłonie skierowane do tyłu. I podnosimy ramiona i nogi do góry. Wyciągamy dłonie jak najbardziej do naszych stóp. I opuszczamy. Przepraszam za te hałasy. I znowu do góry. Ramiona wzdłuż ciała, dłonie ciągną do naszych stóp. I opadamy. I ostatni raz do góry. Trzymamy pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I poduszeczka z dłoni, jedna dłoń na drugiej. Opuszczamy skroń na dłonie i odpływamy. I zostańcie sobie tu ile chcecie, ile potrzebujecie. Ile macie czasu. Zrelaksujcie się, pooddychajcie. A jak będziecie gotowi, to mam nadzieję, że z troszkę mocniejszymi już plecami, troszkę rozluźnionymi, wracamy do rzeczywistości. Dziękuję Wam bardzo i przepraszam za hałas Cezara dzisiaj. Do zobaczenia.